Du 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 historię Michała. To, to ja. Cześć dzieci, to ja Michał Obciągacz. Dzisiaj opowiem wam historię o... Chwila napięcia. Historię o rozjebanym psie. Ale Michale, ja nie lubię tej historii. Naprawdę nie lubisz? Lepiej przemyśl, to może być to twoja ostatnia myśl. Tak jednak lubię tą historię naprawdę. To dobrze, bo zaczynam ją opowiadać. A ty cioto nie płacz, bo zaraz twoi starzy umrą. A ty cioto nie płacz, bo z... A ty cioto nie płacz, bo zaraz twoi starzy umrą. A nie, ja już to mówiłem, kurwa, ty jebany śmieciu, przez ciebie się pomyliłem już, nie masz domu, spaliłem iks de. No a historia to szedłem sobie z bur... No a historia to szedłem sobie z burdelu, a tam taki rozjebany pies iks de kurwa, nie miał okej, w ogóle był rozjebany. To było fajne, bo jeszcze, to było fajne, bo jeszcze koło tego psa była taka martwa dziwka. Przez ciebie się jękam, już nie żyjesz. Dobra, to koniec, bo już mi się nie chce opowiadać, a P S już wasze domy są rozjebane jak rozjebany pies.